Rzeczy, zajmuję tutaj dwa pomieszczenia. Bardzo proszę o udostępnienie mi wejścia do mojej własności w tym momencie. Pan jest prawnikiem? Czy mam takie prawo?
Ja pan nie będę tłumaczył, co pan może robić.
Andrzej Kowaczyk z tej strony, proszę pana, jestem w swoim obiekcie w miasteczku i pan Pudzianowski uniemożliwia mi wejście do moich pomieszczeń, w których są moje rzeczy osobiste w pokojach. Siłą zagroził tutaj drzwi i bardzo proszę o patrol policji. Tak. Tak, tak. Mhm. I tutaj chciałem zgłosić od razu włamanie, naruszenie miru domowego, ponieważ goście weselni, którzy mieli tutaj prawo do przebywania w pokoju, zostali wyrzuceni, więc bardzo proszę o interwencję, dobrze? I notatkę jeszcze tutaj mam. Mhm. Dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia. Czyli co, dalej pan twierdzi, że nie mam prawa wejść tutaj do tego budynku, tak? Do swojego.
Jest pan współwłaścicielem, ma pan dwa piętra, pierwsze, drugie piętro, ma pan 10 pokoi i proszę pan sobie.
Dobrze. Tak? Budynek nie jest podzielony fizycznie, panie Mariuszu, i pan ogranicza moje prawa, ponieważ ja jestem współwłaścicielem, nazywam się Andrzej Kowaczyk. W księgach wieczystych wciąż pan Mariusz Pudzianowski nie jest uwidoczniony, więc nie ma tutaj prawa stać i siłą blokować tego wejścia. Jeszcze raz powtarzam, bardzo proszę o przepuszczenie mnie, ponieważ chcę wejść tutaj do swojego pomieszczenia. Rozumie pan, czy pan nie rozumie, panie Mariuszu? Proszę mnie przepuścić, chcę dojść do swojego pomieszczenia, w którym mam swoje rzeczy osobiste. Rozumie pan, czy pan nie rozumie? Proszę mnie przepuścić. Proszę mnie przepuścić. To jest moja współwłasność i mam prawo wejść do swojego pomieszczenia. Rozumie pan? Chciałem tutaj pokazać przede wszystkim, jak jest prawo w Polsce, jak i kto to prawo stanowi. I to jest tego przykład, prawda? Wzywałem policję już wielokrotnie, zresztą za chwileczkę przyjedzie patrol policji, więc tak się dzieje. Nie mogę dojść do swojego pomieszczenia, w którym są moje rzeczy osobiste. Budynek nie jest podzielony fizycznie, natomiast pan Mariusz rości sobie prawo do tego, żeby po prostu tutaj blokować dostęp do tych pomieszczeń.
Otwórz jeszcze raz spróbuję, przepraszam bardzo.
Ale przepraszamy, ale proszę się, ale panie, proszę się nie bać.
To jest moja współwłasność, budynek jest podzielony. Ja proszę mnie przepuścić, ja chcę dojść po swoje rzeczy osobiste. Proszę pana, narusza pan moje prawa. Rozumie pan, czy pan nie rozumie? Dobrze, czekamy na patrol policji w takim razie. To jest nie do pomyślenia, że takie sytuacje w roku 2018 się zdarzają w tym kraju. Proszę przepuścić. To jest moja współwłasność. Mam prawo dojść do swojego pomieszczenia. Tam, gdzie są moje rzeczy.
Nie ma tam pana pomieszczenia.
Tak jest moje pomieszczenie zajęte przeze mnie, tam są moje rzeczy osobiste. Powtarzam jeszcze raz.
Poczekajcie na tylko za chwilkę, dobrze? Dobrze. To za 5 minut wejdziemy się sobie. Panowie posprzątają tam pomieszczenie.
Co najciekawsze, tą sprawę firmuje tutaj prawnik, który również nie jest w stanie w obiektywny sposób przedstawić swojemu klientowi sytuacji prawnej, która tutaj się znajduje. Chciałbym nadmienić jeszcze, że budynek oczywiście nie posiada fizycznego podziału. Toczy się postępowanie w sprawie podziału majątku. Natomiast pan Mariusz nabył w złej wierze udziały w tym budynku i siłą chce przejąć posiadanie nad tym budynkiem. To, co dzisiaj dokonuje, to jest naruszenie posiadania, naruszenie miru domowego. Są to czyny zabronione z kodeksu karnego.
Nie użył.
Jeszcze raz proszę o przepuszczenie mnie z możliwością dojścia do mojego pokoju. W tym budynku, który jest moją współwłasnością. Ostrzegam pana, że to jest naruszenie posiadania. Nadmieniam, że całe wyposażenie w tych pomieszczeniach to moje ruchomości, które nabyłem po rozdzielności majątkowej. Czyli dokonuje pan przywłaszczenia tych rzeczy, zajmując te pokoje. Czy pan to rozumie, panie Mariuszu?
Jeżeli są pana jakieś ruchomości, będą w każdej chwili wydane.
Ale w tym momencie pan przejmuje siłą te pokoje. Przejmuje pan mój majątek, który tutaj nabyłem i jest w tych pokojach. Przywłaszcza sobie pan te rzeczy. Rozumie pan?
Żądam natychmiastowego wydania i dostępu do mojego pomieszczenia, w którym są moje rzeczy osobiste. Czasami właśnie w takich sytuacjach wychodzi prawdziwa twarz człowieka i tu jest tego najlepszy przykład. Proszę mnie nie blokować, ja mam prawo wejść do swojego obiektu.
No proszę się nie pchać.
Tak?
Proszę, chodźcie, chodźcie.
Proszę mnie nie dotykać.
Dobrze, to pan się nie pcha.
No, to proszę mnie wpuścić. Ja tutaj mam prawo przejść. Proszę nie stać na przejściu. To jest zabronione. Rozumie pan? To jest obiekt publiczny. Proszę zejść ze schodów. Nie blokować wejścia. Rozumie pan, co to jest droga ewakuacyjna, czy też schody, czy też komunikacja? Proszę zejść z tych schodów. Nie ma pan prawa tutaj stać i zaraz się o tym pan przekona, jak przyjedzie policja. Rozumie pan to, czy pan tego nie rozumie, panie Mariuszu? Czy rozumie pan, że pan działa nieprawnie w tym momencie? Pan narusza moje konstytucyjne prawo do własności, panie Mariuszu. Rozumie pan, czy pan nie rozumie dalej? Nie żyjemy na Ukrainie, tylko żyjemy w Polsce. Ja mam prawo wejść tutaj.
Poczekajcie. A policja już jest zaraz wszystko.
Dalej pan nie rozumie, tak? Tu były moje rzeczy osobiste. Tu chciałem zgłosić włamanie do państwa pomieszczenia.
Sobie zabrać i proszę opuścić.
Zmieniło się coś od ostatniego czasu, jeżeli chodzi o jakiś ten podział, macie już też w sądu zrobione.
Nie, jeśli chodzi o pana Kowalczyka, to pierwsze, drugie piętro 10, trzecie, czwarte piętro już pokoju pana Kowalczyka.
W tej torbie były pieniądze i nie ma tych pieniędzy. Tutaj było 20 tysięcy złotych.
Dobrze.
To jest moja torba, moje rzeczy osobiste. Zostały tylko jakieś
Żeby była jasność między nami. Żeby była jasność między nami. Jest pan pewny tego, co pan powiedział teraz, że 20 tysięcy było w torbie?
To było w bilonie, w gotówce.
w gotówce.
W jakich nominałach?
100-200 złotych. Pieniądze z utargu z hostelu, który tutaj prowadzę.
Mhm. No to bym tylko przyszli, że mi tu Wydział Kryminalny, bo tutaj zgłaszający twierdzi, że w pokoju, w którym miał torbę, do którego wszedł tutaj pan Mariusz Pudzianowski, zniknęło 20 tysięcy złotych z torby, wiesz? W nominałach 100 i 200 złotowych. Bo tam coś tutaj wcześniej powiedział pan Mariusz, że macie, że nie wiem, pierwsze, drugie piętro jest pana Mariusza, drugie, trzecie, czy...
Nie, nie jest budynek, nie jest podzielony fizycznie. Tutaj dzisiaj rano byli goście.
Skąd się to wzięło? Skąd się to wzięło, że pierwsze, drugie jest...
Pan dzisiaj Mariusz jeszcze zaprojektuje.
50-50% hotelu jest 20 pokoi. Pan Pierwsze, drugie piętro ma, jest tam 10 pokoi, to jest normalne, 2 razy 2 to jest 4.
Mhm. No nie, no no.
No i no 50%, no i tutaj drugie piętro to są 10.
Ale skąd się to wzięło, że akurat góra pierwsze...
Dlaczego? Dlatego, że podczas zakupu, kiedy kupiłem 50%, dostałem klucze od trzeciego i czwartego piętra.
Mhm.
Przy zakupie od pana byłej żony dostałem klucze.
Mhm.
No i to po prostu, tego się po prostu trzymam.
No, ale to nie jest żaden, to nie jest żadna moc prawna tego, no nie?
To więc tak, zgadzam się, więc pana zapytałem dobrowolnie, to może które pokoje po prostu, no jest tutaj 20 pokoi, to niech pan wybierze 10, no proste, które 10.
Mm.
Nie ma żadnej odpowiedzi.
No nie ma, no wiem, bo byłem ostatnio na interwencji i nie mieliście, no to trzeba czekać do sądu, no nie?
Nie ma żadnej odpowiedzi. No nie ma czy powiedzieć. No to po prostu czekamy, to sąd rozstrzygnie to.
A tutaj pan twierdzi, bo tak, pan ma tutaj klucze od tego pokoju, tak?
Tak, od całego piętra, od trzech nie ma kluczy, w piątek zginęły klucze.
A pan też ma od tego pokoju też? A to jak tu by się ta torba znalazła pana?
Proszę pana. No ja tu zostawiłem tą torbę już, bo mieszkam tutaj w tym pokoju, więc ona tutaj jest cały czas.
Nie mógł pan mieszkać, dlatego że klucze ja miałem do piątku. Podczas mojej nieobecności klucze zginęły.
Nie, nie.
Zgłoszone było to na policję.
Proszę pana, nie było pana tutaj, ja tutaj w tym pokoju mieszkam.
Oczywiście nie było, dlatego nie było mnie w Polsce.
Zresztą zamek jest prawdopodobnie wymieniony już, tak? Chciałem nadmienić jeszcze, że pan Mariusz Pudzianowski dzisiaj zakleił kamery na trzecim i na czwartym piętrze na korytarzu. W jakim celu?
No ale jest jakoś uszkodzone na stałe?
Nie wiem, muszę sprawdzić. Natomiast nie ma obrazu.
Jeżeli będzie uszkodzone na stałe, no to wiadoma sprawa, jakie są procedury. Może pan również zrobić wycenę tego i złożyć zawiadomienie stosowne do wartości. Natomiast jeżeli chodzi o tą gotówkę, bo to jest bardzo poważna sprawa, jeżeli będzie pan zresztą poinformowany o złożeniu zawiadomienia, które nie ma miejsca, jest odpowiedzialność karna, prawda?
Oczywiście, rozumiem.
W piątek było zgłoszenie przez pracownika, że zaginął cały pęk kluczy podczas, bo wydanie było ruchomości, no i podczas wydawania ruchomości zginęły klucze.
Mhm. No w tym przypadku akurat wie pan, no ciężko to już nie będę tutaj wyprzedzał faktu, natomiast no jeżeli nie macie tego podziału, to pan prawnik jest, tak?
Nie, tylko
No to przecież doskonale przecież wiecie panowie, że jeżeli nie ma czegoś podzielone przez sąd i nie ma tego odwołania i tak dalej, to nie ma żadnej mocy prawnej.
sprawa jest w toku. Ja złożyłem...
To, że jest to umówione w cudzysłowie na brzydko mówiąc na gębę, to żadna moc prawna, tak?
Tak, no akurat sąd wszystko wyjaśni.
Dzisiaj powiem, że dzisiaj dół, jutro powiem, że jednak nie, bo jednak góra, no nie?
Nie ma problemu od 3 miesięcy, tylko po prostu tu jest akurat na tych dwóch piętrach jest cały czas problem.
Mm.
Do pierwszego, drugiego piętra tam nikt nawet do pana się nie dotyka, bo ja po prostu kluczy nie mam.
No ale to nie ma tutaj rozstrzygniętego na chwilę obecną sądownie, które pokoje do którego właściciela się należą. Także wiesz, no jakoś pokonana bariera jest, natomiast tutaj pan Mariusz Pudzianowski jakiś czas temu zgłosił u nas na komisariacie zawiadomienie o kradzieży wymiar kluczy, właśnie między innymi do tego pokoju, no nie? Natomiast no tak jak mówię, nie ma tego podziału, więc de facto no wszystko, każdy ma dostęp na chwilę obecną, no ciężko tutaj mówić, czy każdy ma dostęp do wszystkiego, czy do niczego, nie? Nie ma podziału, czy która połowa jest kogo, no nie?
No, natomiast no, pan tutaj mówi, że te 20, natomiast tu chcę pewne jeszcze ustalić okoliczności, to... No chyba tak, no. No wiesz, no 20 tysięcy to nie jest mała gotówka i to jest bardzo poważne oskarżenie, nie?
Od momentu, kiedy tu wszedłem, nie wychodziłem z hotelu. Może pan w swoim monitoringu sprawdzić. Od kiedy wszedłem tu, na zewnątrz, na zewnątrz są, na zewnątrz kamery.
Ale zakleił pan kamery, panie Mariuszu. Zakleił pan kamery.
Od momentu, kiedy wszedłem, nie wychodziłem tutaj. Nie wychodziłem tutaj. Od kiedy przyjechałem, nie wychodziłem tu z hotelu nawet. No i to już jest kradzież po raz raz moich pracowników oskarżono o kradzież 20 tysięcy również i to też było niedawno.
Kiedy to było?
Niedawno też w sierpniu kradzież 20 tysięcy raz jedna była.
W sierpniu na początku.
Teraz jest drugi raz kradzież 20 tysięcy, druga. Podobnie. Cały czas pieniądze giną.
Panie Mariuszu, pan się dobrowolnie podda przeszukaniu, nie?
Tak, oczywiście, nie mam problemu, ja nie mam nic do ukrycia. Od momentu, kiedy przyszedłem, nie wychodziłem, nie opuszczałem tutaj pomieszczenia. Cały czas. Mam świadków na to wszystko. Nie wychodziłem, nie opuszczałem.
A ci panowie, którzy tu są, to...
Nie, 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 to kazałem, żeby teraz w tym momencie, kiedy przyszli teraz.
Byli tutaj, jak żeśmy weszli. Tak, z policją, bo ja byłem niedopuszczony tutaj, stałem na klatce schodowej, co jest nagrane. Pan Mariusz nie pozwolił mi wejść do mojego...
Jest tutaj komisyjnie, to wszystko jest. Proszę pamiętać, że jeżeli pan mnie oskarży o kradzież, proszę się liczyć z konsekwencjami, dlatego że jestem kim jestem i proszę mieć to na uwadze.
Panie Mariuszu, ja to cały czas nagrywam i muszę panu powiedzieć, że ja pana nie oskarżam, tylko stwierdzam fakt, że w tej torbie, w moim pokoju, gdzie mieszkam, gdzie są moje rzeczy osobiste, były pieniądze, które zginęły.
Proszę mieć to na uwadze, dobrze?
Kto je zabrał? Nie wiem.
Dobrze.
Ale mam nadzieję, że w toku postępowania się to wszystko wyjaśni, proszę pana.
Dobrze.
Ja też jestem osobą, która coś robi w tym mieście, stara się robić i tak dalej, pracuje uczciwie i sam wyremontowałem to wszystko tutaj, zorganizowałem, a to pan dzisiaj nieprawnie nie wpuścił mnie do mojego pokoju. Siłą pan mnie zatrzymał na schodach. I to jest pana działanie, panie Mariuszu. To pan tutaj jest intruzem, nie ja. Zakupił pan 50% niepodzielonego majątku z pełną świadomością, ze wszystkimi obostrzeniami, które znajdują się w akcie notarialnym. Pan oświadczył, że pan zna stan prawny tej nieruchomości i oświadczył pan, że wie, że jest...
Ale ja pana interpretowania prawa nie potrzebuję. Sąd jest od interpretowania prawa.
Dobrze, ale to jest zapis aktu notarialnego, który jest bardzo ważny i bardzo istotny, że toczy się postępowanie i ta transakcja wobec mnie jest bezskuteczna, tak? Panowie, zabieracie moje prywatne rzeczy.
Remont.
Remont czego?
Pokoi.
Dokładnie modernizacji.
Macie panowie jakieś dokumenty?
Tam na górze jest właściciel, to on ma dokument.
Jest tam jakiś właściciel faktycznie teraz
Ja jestem właścicielem, współwłaścicielem tego obiektu.
Współwłaścicielem drugiego współwłaściciel jest w środku.
Nie można dokonywać żadnych remontów bez zgody drugiego współwłaściciela, ani zabierać żadnych rzeczy z tego hostelu do momentu orzeczenia sądowego, które się toczy.
Panowie macie jakieś dokumenty?
To jest zwyczajna kradzież rzeczy i przywłaszczenie i kradzież rzeczy.
To proszę przygotować dokumenty.
Czy pójdą panowie z nami, żeby pogadać z drugim współwłaścicielem?
No to pójdziemy razem, dobra?
To zapraszam.
No.
To są moje prywatne rzeczy pochodzące z mojego prywatnego majątku, są majątkiem moim, wyposażeniem, które po rozdzielności majątkowej zakupiłem. Nie mają żadnego prawa dotykać tych rzeczy, ani ich stąd wywozić. Czy oni dalej mogą wynosić moje rzeczy z tego?
Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wezmę tego. Dobra, no mam.
Już będziemy rozmawiać.
Panowie, ale ja żądam od państwa jakiejś interwencji tutaj, zabezpieczenia mojego mienia.
Panie szanowny!
Panowie,
Dobra, już.
to są moje rzeczy, panowie. To jest czysta kradzież. Bardzo proszę o interwencję.
Zapraszam pana. Zapraszam pana.
Wczoraj inaczej, prawda? Była rozmowa, pan nagrano, możemy odtworzyć.
Panie szanowny, zapraszam pana, idziemy porozmawiać. Pan również chciałbym, żeby pan uczestniczył w rozmowie.
Oczywiście, będę tutaj nagrywał wideo. <clears throat>
Była wcześniej taka sytuacja tutaj?
Od 2 miesięcy się to dzieje. Jest ewidentne naruszenie posiadania. Sprawa jest w sądzie, jedna, druga, ale tutaj jest bezprawie.
Jest postępowanie toczone, tak?
Jest kilka spraw w prokuraturze.
Podziału, że tak powiem.
RSD jest nadane, pani Jolanta Prus prowadzi to postępowanie o włamanie, o naruszenie posiadania, o przywłaszczenia. W chwili obecnej to już jest przejazd. Ja już nie mogę prowadzić tej działalności, ponieważ moi goście są wyrzucani z tego hostelu i to się dzieje od jakiegoś czasu.
O co chodzi tutaj z
O co chodzi tutaj? Wysłałem akurat panu Kowalczykowi pisemko, że będę przeprowadzał tutaj na tych dwóch poziomach, które zajmuje modernizację, czyli odmalowanie ścian, wszystko tutaj, prostowanie ścian. No i teraz, żeby tego nie zniszczyć, to po prostu jest to wszystko pakowane, owijane, no i na magazyn zawiezione, żeby po prostu odnowić to wszystko tutaj.
Dobrze. Dobra, proszę mi powiedzieć, jest tu jakiś podział majątku? Czy która kondygnacja jest czyja?
Pan zajmuje pierwsze i drugie piętro, no a ja do momentu podziału zajmuję trzecie, czwarte. Pan zajmuje, jest tutaj 20 pokoi. Pan zajmuje pierwsze, drugie 10 pokoi, a ja zajmuję trzecie, czwarte, drugie 10 pokoi.
Pan to potwierdza tutaj, czy...
Nie, nie potwierdzam tego, nie ma fizycznego podziału tego majątku. Toczy się sprawa o podział majątku. Pomimo tego moja żona sprzedała 1/2 udziałów, co jest transakcją bezskuteczną wobec prawa, ponieważ Mnie chroni artykuł 1036 Kodeksu Cywilnego, który jasno mówi, że na sprzedaż części majątku muszę wyrazić zgodę, a jeżeli toczy się postępowanie o podział majątku, to ta transakcja jest bezskuteczna. Pomimo tego, że budynek nie jest fizycznie podzielony, znajdują się tutaj moje ruchomości, które w tym momencie pan Mariusz przywłaszczył i zabiera je, czyli śmiem twierdzić, że kradnie te rzeczy, które należą do mnie. Nie ma prawa ruszać, nie ma prawa modernizować tego obiektu.
Co to za rzeczy są w ogóle, proszę powiedzieć?
A które są nieruchomości pana?
To są łóżka, które pan wywozi piętrowe, materace i wszystko.
Chcę wydać, panowie, wysłałem dwa pisma już o wydanie tych ruchomości. Na żadne pismo nie mam odpowiedzi. Jedno było, drugie pismo było, trzecie pismo było. Wczoraj nawet przy policji tutaj jakby, czy wczoraj, czy przedwczoraj, chcę wydać te ruchomości. Wystawione były na korytarz. Nawet w tym momencie nie chcę po prostu tych ruchomości odebrać, więc po prostu teraz robimy malowanie to wszystko, żeby po prostu nie zakurzyć tego wszystkiego, no to do magazynu trzeba to wziąć, owinąć, przechować, aż może pan po prostu współwłaściciel raczy to odebrać.
Czyli, że tak powiem, pan potwierdza, że to są rzeczy tutaj pana tak?
Prawdopodobnie są tak. Ja chcę wydać te rzeczy. Te ruchomości chcę wydać. W tym momencie tu, teraz chcę wydać.
Już znajduje się w samochodzie.
Są
Rozumiem, a proszę mi powiedzieć, co zamierza pan zrobić z tymi rzeczami, które są w samochodzie teraz?
do magazynu zawieźć, złożyć, no i czekać, aż po prostu pan może raczej je odebrać.
No to powiem panu szczerze, że to bardzo słabo wygląda. Nie może pan...
Chcę, ale na chwilę...
Ja rozumiem, że pan chce, no nie? Ale to proszę znieść panu Czykowi te rzeczy, nie wiem, gdzieś na dół, gdzieś z depozysją. W ogóle...
Proszę powiedzieć tylko gdzie. Ja
Panowie, budynek nie jest fizycznie podzielony, jest przedmiotem
Tak naprawdę...
chcę wydać.
postępowania o podział, więc...
Panie Mariuszu, to jest tak, jakby ktoś tak, nie wiem, wszedł do pana do domu, zabrał panu rzeczy, no nie?
Chcę wydać. Ale ja chcę wydać te rzeczy.
Ja rozumiem, ale ja rozumiem, że może pan wydać te rzeczy, no nie? Ale nie można zrobić czegoś takiego, że zabrać na przykład, nie wiem, komuś, nie wiem, telefon, zegarek, no nie, przewieźć go do
Ale nie chcę nawet nie pokwitować. Ale
Niestety, wcześniej uprzedziliśmy dwoma pismami.
magazynu, bo panu to nie pasuje.
Pan Andrzej powiedział, że nie chce ich odebrać, dlatego wysłał
uprzedziłem dwoma pismami. Jednym, drugim.
Panowie, wczoraj dostałem pismo, na które zamierzam odpowiedzieć.
pismo.
Ustawowy czas.
Pan powie, pan zajmuje dwa piętra.
Trzecie, czwarte piętro, 10 pokoi jest to mniej niż jedna druga, dlatego że pan zajmuje pierwsze i drugie piętro i my tam żadnej modernizacji nie robimy, dlatego że pan w tym momencie teraz to zajmuje do ostatecznego podziału, no i my to w nie ingerujemy.
Jest oficjalny podział.
Do momentu zakończenia jakichś tam spraw, na razie po prostu taka sytuacja jest. No i ja, pan ma swoją połowę, ja mam swoją połowę.
Znaczy jest to udokumentowane na papierze, rozumiem.
Nie jest jeszcze, to znaczy to jeszcze nie ma faktycznego podziału, tylko po prostu na razie tak przyjęte. Kupiłem to w lipcu, no i pani akurat Czekowa była żona, przekazała mi klucze od tych dwóch pięter, no i tak zostało, ten po prostu taki podział faktyczny jest.
Rozumiem, że ma pan kupno, akty notarialne, czyli de facto pan jest właścicielem 50% tego hotelu.
Akty, akt notarialny, wszystko jest. 50% jestem współwłaścicielem, no i akurat na chwilę obecną nie mam mediów żadnych, wszystko wyłączone. Już nie, no niby powinienem wejść do kotłowni, bo mam podobne prawo, no ale no Nie mogę wejść do kotłowni, niby piec jest uszkodzony, powiedziałem, że mogę naprawić ten piec, nie mogę, woda zakręcona, no nic nie mogę, no po prostu już nie chcę po prostu szarpać się, więc...
Rozumiem, że te meble wynoszone są z pana części.
Tak, z mojej części są te meble wynoszone wewnątrz, elementy stałe, które po prostu musimy odkręcić, dlatego że pod meblami trzeba wyszpachlować ściany, umalować. To jest normalna kolej rzeczy.
Ja bym od pana prosił dokument, od pana i od pana również bym prosił.
Jest normalna kolej rzeczy. I oczywiście pisemko w ciągu kilku dni prawnik wyśle, gdzie to się znajduje, adres magazynu, wszystko po prostu normalnie, no bo ja nie mam na celu jakiegoś tam przywłaszczenia lub cokolwiek. Pan K***czyk zajmuje dwa piętra.
Dobrze.
No niby według tego wszystkiego to jest pan.
Budynek fizycznie nie jest podzielony i jest w trakcie sprawy sądowej.
I ja z tych dwóch poziomów pana ja nie dotykam niczego. Budynek ma 4 piętra, czyli na tych 4 piętrach znajduje się 20 pokoi. Plus tam jeszcze jest kotłownia, jadalnia, do której po prostu ja nie mam fizycznego dostępu, bo wszystko jest po prostu zamknięte na 4 spusty. Zajmuje tylko górne 10 pokoi. I do pana K***czyka w tej części, której on fizycznie zajmuje, ja nie dotykam się. Jest po prostu, no tak na razie do ostatecznego podziału. Pan zajmuje połowę i ja połowę. No i w tej połowie, której ja zajmuję, rozumiem to.
Rozumiem, że kwestia, że tak powiem, wynoszenia mebli, różnych urządzeń, pan tutaj drugi współwłaściciel ma do tego wgląd, gdzie one będą przechowywane,
Do malowania to nie to. Oczywiście tak.
Pana, nie dostałem żadnej informacji, gdzie będą przechowywane, w jakim celu są wywożone, nie jest udokumentowany ten remont, ani nie jest przedstawione nic, co dotyczy tego remontu.
w jakim czasie.
Jeżeli tylko dostanę zapytanie od pana Andrzeja na piśmie akurat do osoby, która się tym wszystkim zajmuje, do pana prawnika, dostanie dokładny adres, siedzibę, gdzie to wszystko będzie się znajdowało. Tylko po prostu muszę dostać na piśmie, dlatego że z panem Andrzejem na słowo to tak no nie można rozmawiać, no bo to wszystko po prostu no jak grochem o ścianę, więc jeżeli tylko dostanę pisemko od pana Andrzeja, dostanie dokładny adres, siedzibę, gdzie to jest przechowywane, gdzie to składowane jest i na pewno to będzie tutaj wszystko przywrócone po odświeżeniu, po odmalowaniu, dlatego że no akurat no, chcę podwyższyć standard tego obiektu na tej części, dlatego że to może trwać rok, może trwać dwa.
Jeżeli ktoś z panów czuje się w tej kwestii poszkodowany, bardzo proszę na komisariat złożyć zawiadomienie w tej kwestii i dalej będzie zajmował się tym sąd, bo to są sprawy stricte cywilnoprawne.
Dobrze. Tak, rozumiem.
My nie jesteśmy od podziału majątku.
Proszę pana, te rzeczy są moją własnością indywidualną, którą zakupiłem z majątku wspólnego.
Dlatego powiedziałem, ja tego nie neguję.
Więc w chwili obecnej ja złożyłem zawiadomienie o tym, że pan Pudzianowski ze swoimi pracownikami wynosi moje żony.
I jeżeli wczoraj pan złożył zawiadomienie, to dziś, no to o tym właśnie pana poinformowałem.
Nie, dzisiaj zadzwoniłem na policję i dlatego państwo jesteście w tej interwencji właśnie. Ponieważ te rzeczy należą do mnie, a pan Pudzianowski je wywozi.
Dlatego pana w tej kwestii poinformowałem, więc jeżeli pan ma taką chęć, zapraszam na komisariat złożyć zawiadomienie.
No ja już jadę. Jadę razem z panami.
Ja w tej kwestii kończę.
Dobrze.
Ja z tego sporządzę dokumentację i dziękuję pięknie.
Rozumiem, dziękuję. Dziękuję.